Wszystkich Państwa zapraszam dzisiaj na fantastyczne wydarzenie, które mamy na dziedzińcu zamku w Świdwinie. Świętujemy uchwalenie Konstytucji trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Drodzy Państwo, zapraszam na to, żebyście mogli Państwo z nami świętować. Mamy wspaniałe kiełbaski z grilla, mamy również słodkości, mamy herbatę, kawę. Będziecie usatysfakcjonowani, a tych, którzy chcieliby wystąpić i poczytać fragmenty naszej konstytucji, tej pierwszej, która została uchwalona w Europie, to serdecznie zapraszam o godzinie trzynastej trzydzieści. Później będziemy mieć również wykład na temat tego pięknego obrazu autorstwa Jana Matejki i wyjaśnieniem, kto w którym miejscu, e, się znajduje, dlaczego, jaki jest bieg historii, a później będziemy mogli oklaskiwać nasz cudowny, wspaniały zespół rockowy Włam, a później zespół M-Club. Serdecznie Państwa zapraszam.